Dawno nie zrobiłem tak dobrego treningu jak dzisiaj. Mięśnie dobite, elegancko przetrenowane. Nie mogło być inaczej, bo był to trening według
Ronnie Coleman.
Trening konkretny, taki jak lubię. I to był ten moment, ta chwila, ten trening, który sprawił, że chyba znowu się wkręciłem. Dawno, od lat nie czułem takiej zajawy jak na dzisiejszym treningu. Dzięki Roni, przesyłam zdrówko dla Ciebie, przydać się.
Yeah, buddy!
5 ćwiczeń na klatkę, 2 ćwiczenia na triceps. Nie było tutaj żadnych maszyn, tylko i wyłącznie sztanga i hantle. Mega fajny zajazd, zrobione rzetelnie, wszystkie serie. Dobry ciężar, jak na mnie, pięknie to wszystko wyszło. Pompka luks. I to był trzeci dzień, trzeci trening z serii. I jak widzicie, z każdym dniem nabieram coraz więcej werwy, a jeszcze 4 konkretne treningi przede mną. Tylko może nie namawiajcie mnie już na trening nóg Toma Platza, bo mam trochę planów na przyszły tydzień i chciałbym być w pełni zdrowy. Zdrówka.